Sztuczna inteligencja. Jaki to ma związek z półprzewodnikami?
Ma to bardzo ścisły związek z półprzewodnikami, dlatego że półprzewodniki są podstawą do działania wszystkich wyższych technologii. Nie ma możliwości rozwoju tej technologii bez mocy obliczeniowej zagwarantowanej przez półprzewodniki. Sztuczna inteligencja jest szczególnie wymagającą technologią, jeżeli chodzi o moc obliczeniową, czyli rzeczywiście jej fundamentem jest rozwój technologii półprzewodnikowej. Im bardziej rozwiniemy technologię półprzewodnikową, tym bardziej będziemy w stanie rozwinąć technologię sztucznej inteligencji. I obecny poziom rozwoju sztucznej inteligencji, który każdy z nas może doświadczać od jakiegoś czasu, od kiedy weszła ona do powszechnego użytku, jest możliwy dzięki wcześniejszemu rozwojowi półprzewodników. A więc kolejny rozwój, kolejny postęp sztucznej inteligencji również będzie zasilany półprzewodnikami. Dlatego te technologie idą w ręka w rękę i jedna uruchamia możliwości w kolejnej. Jeżeli nie będziemy w stanie wygenerować dużych mocy obliczeniowych, nie będziemy mogli trenować modeli sztucznej inteligencji, a więc jej rozwój będzie spowolniony. Nie zatrzymany całkowicie, natomiast na pewno spowolniony.
I takie rzeczy działy się w podcaście B S S bez tajemnic, a całość usłyszysz na moim kanale YouTube, Spotify albo na mojej stronie internetowej wiktor doktor kropka p l. Zapraszam.